Cześć! Witam was bardzo, bardzo serdecznie w Domu Kulamara. Wróć, Franklina! Um, mamy tutaj jakąś misję. Tylko wiecie co? Jak się dostać do środka? Hihi. Kurwa mać. No bez ki tutaj. A jakbym nacisnął F, to on otworzy drzwiczki? Nie. Ale lipa. Nie no, bo gdzieś tutaj mamy misję, kurczę, tylko... Nie wiem gdzie czy na dole. O! Ej, no kurwa Franklin, no weź ty tą misję odpal w końcu swoją tej. <coughs> Chyba mu piesek gdzieś nasrał. Mam nadzieję, że nie w basenie. O, czopek. Czy to jest klocek? Tak, nasrał. I to pod własną budą Brawo Dobra. Idziemy tędy. Tam nic się nie dzieje, no to idziemy tutaj. A, gdzie my mamy tą misję? Gdzie my mamy tą misję? Ja nie znam w ogóle tej chałupy tutaj Franklina, bez kitu Kompletnie nie wiem co tutaj jest Chyba sam się zajął po prostu tą misją i tyle.

Him stretching all the motherfucking clowns. All he want to do is drag a motherfucker down and live in the past. And this is the future? A big empty house with nobody who gives a fuck about you? Well, shit, it works for me. It can work for you, babe. I'm getting married, Franklin, to a doctor, not a murderer. Then what the fuck you doing here, Tanisha? I'm worried about Lamar. You gotta help him, Franklin. Man, that shit is old. Oh, I'm a legitimate businessman now, sister. I'm a CEO, and investor. I'm a Illuminati. I'm a fucking moron, nigga. You a phony fuck. <laughs> what? I'm Good you gotta marry the fool? I'm saying he's about to get killed over that deal you and him put on with Stretcher set him up. Oh, fuck, man. My whole fucking life I've been looking after this motherfucker and paying the price afterward. Fuck. Well, at least do it one more time, Franklin, for me. For you? For you and your doctor? I love you and Lamar. We grew up together, but this life ain't for me, and you knew that. You ain't changing. I don't care how many cars you own, how many apartments you own, I don't care how many diamonds you put in your ear. It ain't for me, not done bad or done good. Babe, hey, look, I'll change. No, you won't, and that's fair enough, but at least respect what you do, who you are. If you let that idiot die, you a bigger asshole than I thought. Look, he's going up to some sawmill near Polito Bay. No to grubo. Ja pierdzielę. Chyba nawet nie ma co od czasu ten na przebieranie się, nie? grubo. Dobra, weźmy sobie moturek. Lester?

Tak to jest, tak to jest. Ej, kurde. Patrzcie, jak to jest daleko. 7 kilometrów, ja dopiero teraz zauważyłem to przez pod mojego domu, to, to było chyba zdycha. Ja pierdzielę jeszcze jeździ za tym czarnuchem gdzieś, no. Co za kretn jeden. Masakra. Masakrito. W ogóle tak się zastanawiałem nad jedną rzeczą, <laughs> jeżeli chodzi o program do renderingu. Kiedyś tam coś ogarniałem sobie w 60 klatkach, ale to tak średnio wychodziło. I teraz się tak zastanawiałem, czy jeszcze raz by nie spróbować. Wiecie, bo coraz więcej ludzi już zaczęło wrzucać tak standardowo. Taki standard. Um, u nich na kanale takim standardem zrobiło się to, że wrzucają filmy w 60 klatkach na sekundę. I tak się kurczę, sam zacząłem zastanawiać, czy nie byłoby warto, może znowu ogarnąć tych 60-latek. Wiecie o co chodzi? Jakoś tam e, kiedyś fajnie to w miarę wyglądało. Oczywiście, mh, gdybym miał już wtedy Avermedia, to całkiem inaczej by to wyglądało. Jeżeli chodzi o nagrywanie w ogóle Dying Light, tam chyba było chyba Dying Light i i, i. i. Far Cry 4. Chyba. Nie jestem pewien, ale chyba. Ehm, dużo lepiej by to wiadomo wyglądało, nie? <laughs> gdybym. Mógł wtedy już awerką nagrywać i później renderować to w 60 klatkach. Ogólnie tym programem, co próbowałem teraz, którym na bieżąco normalnie renderuje normalnie, normalnie, 1080p. Próbowałem coś ogarnąć w 60 klatkach i okazało się, że mi aż miejsca na dysku zabrakło, bo kurwa mać plik ważył chyba ponad 10 giga. Nagrany ważył mi tam, nie wiem, z 12. A nagle tutaj prawie 10 giga 9 z hakiem coś tam mi ważyło. Nie wiem, czemu tak się stało. Także muszę jeszcze pogrzebać, poczytać, popatrzeć i te sprawy i dopiero podejmę jakąś decyzję. Nie wiem, popróbuję, może dzisiaj nawet, bo dzisiaj w sumie po nagrywaniu GTA mam troszkę czasu, więc może coś się pobawię po prostu w T60 klatek. Może się uda, może coś wrzucę muszę sprawdzić, ile to by ważyło, bo wiecie, jeżeli kurde jeden odcinek ma ważyć, nie z 16 giga, 20 giga, no to to jest zdeczka przegięcie. No tego to ja nie będę wrzucał na te, o kurwa. Tego to ja na pewno nie będę wrzucał na tubę, no to nie ma opcji nawet. Nie ma po prostu takiej opcji. Gdzie my kuźba jesteśmy? To jakiś tartak podobno jest. Wątpię, no ale dobra, nie no, coś, coś musi być. Nie no, jest coś. Tunel. Spoko, jak na razie tunel. W ogóle... ...broń sobie obrzyn. Ja mam obrzyna?! Skąd ja mam obrzyna?! Dobra, wrzućmy to. O ojoj fuck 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 żyję żyję żyje, żyję, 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 nie żyję i żyję. Ja pierdzielę jakie wiksy tu się dzieją! Chyba mam w łapie kompaktowego, nie? Mi się wydaje. Czekajcie chwilkę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O fak, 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 fuck, fuck Dobra, żyjemy, to najważniejsze Dobra, dojedźmy do tego żółtego znacznika. O chuj to chodzi.

Oh shit! There he go. Tell Trevor, I'm gonna be up on this hill with my rifle. I don't want to be anywhere around him when he fucks this whole thing up. Classic, classic, huh? He's already planning his escape. Oh, fuck. <coughs> Dobra nuta. I'm gonna find a way in. Zajmij pozycję do ataku. Uh huh. Okay. Ej, kurwa, jak ja mam tu wyjść? Dobra, nieważne, weźmy po prostu tą tutaj drogę i tyle, bo to jest obojętne, ważne, żeby tylko wejść i ich rozpierdolić, nie? Dobra, pozycja Trevor'a określona. Okej, okay, Franklin. On ma tam dobrą pozycję, bo on jest. ma widok. Ma widok i to dość taki spory widok ma na ten obszar. Więc już mi się to podoba, że Trevor tam właśnie wylądował. Hmm, zobaczmy teraz jak z Franklinem będzie. Moim zdaniem tutaj najlepiej by było. na tym mostku. Sprawdźmy w ogóle, może lepsza miejscowa dla Trevora? Chociaż wątpię. Tam, kurde, jak na talerzu jest prawie. O, to jest coś dla, Fra dla Franklina, proszę bardzo. Trevor, pierwszy Trevor, ale w ten sposób. Only w ten sposób. Yep. Pięknie. Nice, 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 dobra, następny Jeszcze gdzieś tam dwóch widziałem. Tam w ogóle coś jest niebieskiego, nie wiem co to, co to ma być. Ej, czekajcie, bo... kurde, tu gdzieś koleś był. Nieważne, dobra, tu trzeba spadać spod tego auto, zaraz wybuchnie. Tam jest koleś. Dobra, mamy cię, mamy cię. Maha, cię oni no, nie mają kamizelek, ani nic, nic komplet, nic Miesz, patrzcie jak ich rozwalam Wiem, że ta broń jest kozacka No ale bez przesady jest dużo Dobra, czekajcie, Trevor, Trevor, Trevor Gorąco się tu robił Trevor'a widzę Faaaaak! Dobra Hello my friend Dobry Nice, nice, nice Tu wybiegną Wow, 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 dużo ich, dużo, dużo, dużo Nieźle Jeszcze jeden, jeszcze jeden po lewej, po lewej, Franklin. Franklin, Kretynie. Gdzieś po lewej. Na blisko. A, tu u góry. E, nie zauważyłem go. Ja pierdzielę. Jak można było go nie zauważyć? Grybo. Zdziemy no. się na Franklina może. Gdzie jest w ogóle Michael? Sniper. Jesteś ja z nim poradziłem no, Ale dobra. No ale ok. Yeah. Okay. Opla. Dobra, zmieńmy się na Franklina, bo on tam o kurde nie mogę. Dobra, teraz mogę, on ma zdeczkę mało HP. Tam jest jeszcze jeden. Ewidentnie tutaj jest. Yeah! O, Lamar! O, Lera jasna! Więcej ich tu nie było. Kurde, są wszędzie. O, lera. OK Tu ich jest pełno. Dobra, ładuj, ładuj, ładuj. Michael by się przydał, ale mi się nie chce na niego zmieniać. Czekajcie, dobra, zmieńmy się Michael, pomóż nam, pomóż, pomóż, pomóż. Gdzie ty jesteś? Opla! Ładuj! Tak jest! Scowerowane! Jeszcze jeden Nice, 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 nice! Mhm, mm przyjechali. Wow, damn! Opa, pa opa, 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 opa gangem Style. Yep. Ej, kurde. Oni się pochowali. Wow, damn! Ej no ładuj to! Dobra Gicio, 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 Tu jest jeszcze jeden typ Poradzą sobie z nim nie za bardzo. Są cieniasy. Dobra Ej, dalej. Ej, gdzie ten? Gdzie mamy spieprzać? Zabierz Lamara z powrotem do jego domu. Autem normalnie? Aha, dobra, Trevor sobie poradzi, więc my mamy spieprzać. Dobra, no to Dida. Tutaj do góry? Bez jaj, przy to nie wyjedzie? tutaj albo wyjedzie? Nie, no, radzi sobie. Cause in reality, all them fools wanna clap your ass. Man, would not trust that dog. I peeped out that wood chopping place when we was up this way on that Devin Weston car which I still ain't been paid for incidentally. All secluded and shit, stretching me up. I'm like, yeah, that's the perfect place to buy kush by the busy. Nigga perfect place to clap some fool you beefing with. Man, I ain't even know at the time. I just thought we was gonna parlay. Parlay? please. Every time you need a house, every So, because I'm sure there's been a few times. No, I'm completely hundred percent sure. Every time, nigga, whether you buy Fuck hey. Fuck buying drugs, selling drugs, or discussing drugs, talking about the weather whatever. Man, these streets is horrible. This is the hood you talking about. Maybe you forgot since you've been up Yeah. Zablock of shit. Dobra, autko, autko. Hello, gdzie jest jakieś auto? Kurwa, masz mać. Na razie z ciągnikiem to my nie będziemy jechać, dobra, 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 tu coś mamy. E! Kurde, czemuś ty tam wjechał? No, dawaj, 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 dawaj. <laughs> Chodź, wsiadaj, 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 trzeba.

Me, Michael, Trevor, we all came up here to help. The unholy fucking Trinity. Ballers beware when these fools rolling together. You jealous of Michael and Trevor? What happened to me and you fucking homie? Oh, fucking shit up. No, you you Gangsters, nigga. So I shouldn't have called him, right? Man, I was doing everything in my power to make sure you wasn't clapped. I can make sure I ain't clapped. Clearly you can't. Mm. Next time, homie, don't come. And matter of fact, if you do come, don't bring them, dude. Man, look, let's not talk next time. Next time don't get your ass in the situation, all right? It's the hood, Frank. That's what happens in the hood. No, the fuck it don't. Not for everyone. I'm one of them dudes that it happens to. Man, you gonna tell me what was going on back there? Hood shit, homie. That's a Cretin from the country club shit your overpaid ass is presently accustomed to. Man, stress put us on this shit, man. Man, we gonna get on his ass. Man, fuck that, homie. Look like I give a shit? Nigga, I give a shit. Stress do what he do. Niggas want me dead, be dead themselves. I ain't gonna overreact to shit. Overreact? Man, that nigga Stress tried to get you killed, nigga. Nigga, that's the hood. I'm still here, ain't I? Just. You sure Stress knew they was gonna book me? Yeah, nigga, Stress knew. Everybody knew Stress knew. Tanisha knew Stress knew, and she don't even come around the fucking hood no more. Damn, that nigga Stress janky like that? Man, you don't see this? Man, Stress been screwing us from the start. Like from back in the day? From like the other day, dog, since after we went to the recycling place and D and them, but Stretch put in the work on D, yeah, man. That's survival. Remember how angry his ass got, especially with you bringing him into this shit. Aye, aye, but tell me this, though. If Stretch was fucking with your boy LD, why he set us up with the deal for the brick in the first place? He'd go off and make peace with the ballers, come back, and then put us on the lick on Grove Street. Man, you remember Grove Street? That brick was drywall.

That shit was fun, nigga. Don't tell me you didn't enjoy scrapping like we did back in the day. It ain't fell like it was. Okay, fool. It was fun saving your useless ass one more fucking time. There you go. That wasn't too hard. You should have seen your face when I came in. You was like shit, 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 hey shit, man. Oh bullshit, nigga. You better check them draws homie. You probably shit it yourself. Fuck you, man. I'm It's Nigga, you didn't look like they was paying you no compliment, nigga. Must have just caught a glimpse of your ugly ass. Nigga, you think I'm some <Pewnie> angel come to take your ass <laughs> somewhere you never going to. You pray to your white man God, homie. I'm going to the great plain beyond where the buffalo keep on roaming and the little squaw bitches want me to nut on their face all day. Bitch, please. Bitch please. No, so I'd be going on Starą dzielnicę. Do swojego gra, grajdówka z powrotem. So, I, guess, I guess what we learned is nigga don't think it ain't no fun to be have fucker with the always nigga you feel me my nigga. <laughs> yeah, I guess you can look at it like that. Hey, but all some real shit, my nigga, uh you know your nigga out here doing BAD, man, won't you slide me a few dollars or something? You know what I'm talking about? It's hard out here in the set. Oh shit, my nigga, that's nothing. Hey, I know you don't want all the oh, little cool, and huh? shit. You know what I'm saying, leaving the street niggas at the back. But damn, man, a uh, way to keep a nigga down, my nigga. I mean, thank you. I guess it's payment for all the work a nigga put in for you getting them cars and shit. You know what I'm talking about? Give a nigga just enough money to get him a little forty ounce in the bucket of the chicken on the way to the pole house, huh? Man, don't be like that, dog. Cause number one, I never got paid for them motherfucking cars. Number two, I saved your motherfucking ass. No matter how many times you and that tiny motherfucking brain of yours tried try to get us killed, I saved you, dog. Are you supposed to, my nigga? I thought we was homies for life. Me too, but I thought we was trying to get out of this bullshit. You live in a fantasy, homie. The best thing you can hope for is a big turnoff. Yeah, then you What? No nie w jakimś <mazdanie> się wyrwał, ten homie. został w tym that? Oh, thank you, homie. Thanks for leaving your nigga in the backfield. You know what, my nigga? If your ass can just act civilized, you would get some work. But instead, you want to be this gang-banging, mad-dogging asshole. Oh, my bad, Mr. Gold Card. Excuse me, sir. Thank you for helping out a post-street nigga like me, sir. You can go now, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Nigga, who you think I am, nigga? Hey, fuck you, Lamar. Nah, fuck you, F-nigga. I thought we was homies, nigga. But that's some shit that just got past you, my nigga. You know what, dog? If something good comes up, I hit my dude, man. Chill out, all right? Yeah, whatever, nigga. You just hit me when you find out what the true concept of friendship is, nigga. We came from the sandbox together. I know that. I got you, dog. If something good come up, I got you. Yeah, whatever, nigga. I'm in the turf, nigga. If you remember what that is. Oh! What's up, playa? Oh, what you talk? Man, I don't know y'all. We done? Hey, man. we ain't done yet, homie. Not yet. Nearly. Man, what the fuck y'all want me to do? Kill the president? Fuck his wife or something, or invade some fucking country. No, no, something more sensible. Something that's gotta be done. Hey, when the timing's right, you're gonna take old Trevor and put him out the pasture. Oh me. See, Michael will be sensible, but Trevor, Trevor won't be. Trevor is a liability that none of us can afford. Man, Trevor saved you. He saved both y'all asses. And it's unfortunate. Hey, when we give you the word, you're gonna do this thing. Man, get Michael to do it.

no, tania była. 50 dolców mu tylko dał, serio Myślałem, że 50 tysięcy mu dał dolców A masakra, masakra. Dobra, zapiszmy sobie tam gry w takim razie. Już normalnie zapisuję na ten pierwszy Okej okay, kochani, to by było na tyle Nie jest kompletnym dupkiem. Idziemy na premierę jego filmu eee, O co tu chodzi? Właśnie, mam się... Oho, swag. Dobra, kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, łapka w górę, komentarz. No i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!